Witam Was, moi kochani. Dziś chciałbym Wam opowiedzieć o odłamie, który jest w moim gospodarstwie. Jest to trawa z rolki. Jedna z upraw, która, no bo wiecie, gospodarka kojarzy się, gospodarowanie kojarzy się, słuchajcie, z wieloma aspektami. Od krów, hodowla roślinna, hodowla zwierzęca, kury jakieś, coś tam, drzewka i tak dalej, i tak dalej. W moim gospodarstwie taką odnogą, alternatywą dla zbóż jest trawa z rolki, którą produkujemy dla ogrodnictwa. No, czasami gdzieś tam zdarza się, że wyląduje też na boisku, na przykład w Szczecinie, ale generalnie są to trawniki, są to ludzie, którzy ogrodnicy układają, tworzą nowe ogrody dla ludzi w domkach jednorodzinnych. Całą tą przygodę moją zacząłem, słuchajcie, z 7 lat temu, ale po głowie mi to chodziło dużo, dużo wcześniej. Widziałem, jak tutaj mój znajomy obok mnie otworzył taką plantację z 25 lat temu. I tak jakoś, kurczę, nie miałem jaj, żeby się do tego zabrać, a to nie chciałem robić konkurencji, bo to też jakiś tam znajomy. Później nasze drogi się bardzo mocno rozeszły. Dalej coś nie chciałem, dalej coś nie widziałem, jakoś tak nie rozumiałem tego. Szkoda mi było, nie chciało mi się chyba pracować, nie. <laughs> Naprawdę ciężko jest mi opowiedzieć, dlaczego tak długo to trwało, ale udało się i otworzyłem ze wspólnikiem otworzyłem na tym polu tutaj, gdzie jesteśmy w tej chwili, to było pierwsze pole posiane. To było pierwsze pole posiane, słuchajcie, trawą. Męczyliśmy się, żeby to uprawić i zasiać, kurczę, z pół roku. Byliśmy młokosami, nie wiedzieliśmy w ogóle, jak to się je, z czym to się je, jak to wygląda, jak to się uprawia. Nie mieliśmy kosiarki, nic, wszystko musieliśmy. To jest tak ciężki temat i tak bardzo mocno niszowy, że Nie wyobrażacie sobie, jak bardzo dużo czasu kosztowało mnie zgromadzenie jako takiego sprzętu. Dzisiaj jest troszeczkę lepiej, ten internet lepiej działa, te strony są bardziej dostępne i może strony są dostępne tak samo, ale jakby wiedza moja jest szersza na ten temat. No i posialiśmy to. Drogi moje ze wspólnikiem się rozeszły. Nie, nie. Nie myślcie sobie, że pokłóciliśmy się czy coś, absolutnie. Dogadaliśmy się, ja od niego to odkupiłem na normalnych ludzkich zasadach, jak biali ludzie. I on robi swoje, ja robię swoje. On nie chciał wejść w trawę, ja tam zostałem przy tym i syn mi pomaga w tej chwili. I sobie działamy. Pokażę Wam dzisiaj, jak dużo tego sprzętu jeszcze potrzeba, bo to, co dzisiaj tutaj widzicie, co jeździ, wycina, to już jest taki kombajn, jak w rolnictwie na sam koniec. Jak już uprawicie wszystko i przez te pół roku, czy przez rok się namęczycie, po opryskach, po sianiu, po pielęgnacji zbieracie plon. Tak samo to, co tutaj jest, to jest tylko taki kawałeczek tego, ostatni kawałeczek, ostatnia maszyna, ostatnia kropeczka nad i. Miejmy nadzieję, miejmy, słuchajcie, nadzieję, że to będzie ostatni sezon z tym takim, jak to można powiedzieć, kombajnem do zbierania darni. Z tego względu, że chcemy kupić nowy sprzęt i nowy wycinak, aby nam było lepiej, abyśmy mogli lepiej to dla Was zrobić, dla klientów, aby jakość była lepsza. No niestety sprzęt jest horrendalnie drogi, nawet sobie nie wyobrażacie, ile może kosztować na przykład robot taki jak ten tutaj, tylko że no oczywiście na nowszym sprzęcie. Może jakieś tam nowsze, słuchajcie, są rozwiązania, ale to niekoniecznie, bo jakby stricte założenia funkcjonowania tej maszyny są cały czas takie same. Jedyne, co tam może być tam ulepszone, to jakieś czujniki, może jakieś tam kąty inne i tak dalej. Ale cała reszta jest naprawdę, słuchajcie, zasada działania jest taka sama. No i w tym roku planujemy zakupić z synem nowy sprzęt, a nowy sprzęt, nowy wycinak, który sam automatycznie układa, kosztuje 1,5 miliona. Takie coś. Takie malutkie. Na takim malutkim ciągniczku. No.
Słuchajcie, podstawą funkcjonowania takiego czegoś, ja nie wierzyłem, takiej uprawy jak trawa z rolki, jest woda. I to w takich ilościach, że się w głowie nie mieści. Jak nie ma wody do podlewania, to nie ma co w ogóle sobie dupy zawracać uprawą trawy z rolki, bo niestety, ale nie jesteście w stanie. Nie jesteście w stanie ani wyciąć tego, ani uprawić, ani to nie dorośnie, nie urośnie. Nie ma takiej możliwości, żeby można było zajmować się taką uprawą bez dostępu do wody. My tutaj mamy dwa zbiorniki wodne, które są wykorzystywane w momencie, kiedy wody zabraknie, kiedy nie pada. Udało nam się zrobić to przez pierwsze 2 lata bez wody. No mieliśmy po prostu szczęście. Lata były przekropne, a dzisiaj jest to niewyobrażalne. Przez 5 lat, nie wiem, czy to się zmienił klimat, czy co to się stało naprawdę, ale opadów jest tak strasznie mało, że to jest po prostu niewyobrażalne. Do takiego stopnia, słuchajcie, że nawet dzisiaj o tej porze, zobaczcie, mamy 24 marca, tak wygląda ziemia. Patrzcie, tak wygląda ziemia. Taka jest sucha. Czyli coś albo dzieje się z klimatem. Ja nie jestem jakimś specjalnym zwolennikiem tej tezy, że to się zmienia klimat przez nas, bo klimat to się może zmieniać, ale że my jesteśmy jakby czynnikiem tego jako ludzie zmiany takiego klimatu i tych wszystkich zmian, które następują, ale coś się dzieje, jest to na pewno niepodważalne. Czy Ziemia zmienia swoją strukturę, czy następuje jakieś tam inne przebiegunowanie, czy zmiana klimatu cykliczna, no bo to zazwyczaj ja obstawiam, że to jest cykliczna zmiana klimatu, nie tylko my się z tym borykaliśmy, ale i nie mamy na to wpływu. Ale no nieważne, w każdym bądź razie bez wody trawy z rolki nie zrobicie, bo nie jesteście w stanie jej wyciąć, nie jesteście w stanie jej podlać. Ona potrzebuje tego czegoś do życia, jak żadna inna roślina. Na polu, zanim trawa zostanie wycięta, znajduje się około 1,5 roku. To jest trawa kilkumiesięczna, posiana jest bodajże we wrześniu albo w październiku zeszłego roku. No i widzicie, ma takie przestrzały, jeszcze gdzieś tam się musi zagęścić.
Tu gdzieś wyszła, tam nie wyszła. Niektóre odmiany trawy wschodzą bardzo długo, bo wschodzą kilka miesięcy, niektóra teraz dopiero wzejdzie, ale tu widać, że ona jest wszędzie jakby. Wszędzie się gdzieś pokazują te nowe, słuchajcie, nowe korzonki, nowe odrosty. I dzisiaj pielęgnujemy to przez cały ten rok 2025. Kosimy, nawozimy, kosimy, nawozimy i podlewamy, aby w przyszłym roku ją tak właśnie wycinać. Albo pod koniec tego zobaczymy, jak pogoda nam dopisze. Także uprawa jest naprawdę wymagająca i czasochłonna. Ziemia. Ziemia, każdy się pyta, jak ty tą ziemię, przecież tą ziemię wywozisz z tej, przecież tą ziemię wywozisz z tej uprawy, tak? No nie wywozisz, bo podstawą wycięcia trawy z rolki jest korzeń, a w korzeniu nie ma dużo ziemi. O, to jest tak, że jak się tą ziemię otrzepię, to naprawdę wylatuje garstka, a gro to musi być, tej zawartości to musi być korzeń. Absolutną podstawą jest kosiarka. To jest zabytek. Na tej kosiarce żeśmy zaczynali. No zaczynali i ona jeszcze pierwsze koszenie dzisiaj w tym roku obsługiwała ze względu na nierzetelność firmy, która zabrała nam kosiarkę do remontu spod Poznania. To już wspominałem w którymś z filmów. Trzymała 8 tygodni, potem jak wyceniła i narobiła problemów, to nie chcę mi się w ogóle na ten temat rozmawiać, no ale zatrzymała nas z pracą na nowym sprzęcie. W takich sprzętach, słuchajcie, jak pług czy kultywator, to nawet nie ma co wspominać, bo to są sprzęty, które są niezbędne praktycznie do każdej uprawy rolniczej. Bez względu na to, czy mamy system bezorkowy, czy nie bezorkowy, nie ma takiej możliwości, żeby ktoś raz w życiu pługa nie użył, bo ja rozumiem, że on jest <clears throat> szkodliwy, może i tak jest, ale no niestety nieraz trzeba przeprowadzić operację na otwartym sercu, wziąć skalpel i rozciąć i naprawić, złożyć i mieć spokój, tak? Więc pługa też trzeba używać. U nas w tej uprawie akurat, w uprawie trawy z rolki jest to niezbędne. Później kultywator. Czy najpierw kultywator. Z tego względu, że jest tak twardo po tej uprawie, żeby zaorać, to naprawdę trzeba spulchnić tą ziemię, a czasami nawet też przyjeżdża jeszcze głębosz od kolegi Krzysztofa i robimy to głęboszem.
Talerzóweczka, która też jest niezbędna w ogóle w jakimkolwiek gospodarstwie, w zależności tylko od szerokości. Niektórzy potrzebują 2, niektórzy potrzebują 3 metry, 5. Ja potrzebuję jak najszerszą. Idziemy dalej. Między przyczepami beczka. Beczka, która ratuje sytuację przy wycinaniu, gdyż rolka sucha się nie zwija i rolka sucha po prostu robi olbrzymie ilości problemów przy sprzedaży, bo się ziemia obsypuje i nóż się bardzo mocno zużywa, tępi. Jest wiele mankamentów, które niestety, ale bez wody w trawie uwidaczniają się bardzo mocno. Następny element, nieodzowny element produkcji trawy z rolki. Pompa. Pompa do podlewania, słuchajcie. Pompa do podlewania. Mamy dwie takie, teraz trzecią zakładamy, która będzie funkcjonowała na prąd. I jest to też niezbędny element do tego, aby to wszystko miało ręce i nogi. Związane jest to z wodą. A tutaj, kochani, kosiarka, którą firma z Poznania trzymała 3 tygodnie, 3, 6 tygodni, czy 8, obiecując, że zrobi to w parę godzin. No niestety nie dało się, bo nie mogą odkręcić stalnic. No po prostu nie do wiary to jest, mi się nie chce wierzyć w ogóle, że ktoś dzwoni i z takimi problemami w dzisiejszych czasach zawraca ludziom głowę, że nie może od czegoś odkręcić. Przy tym sprzęcie, przy tym, nie wiem, chyba że oni to w garażu jakimś robią, czy coś takiego, no bo to nawet jak robią w garażu, no to ja nie zdarzyło się, żebym czegoś nie odkręcił. Nie ma takiej możliwości, żeby czegoś nie odkręcić. To jest nie do wiary. Chłopaki tutaj znęcają się nad myciem. Koniec? To już jest koniec tej myjki? Jak nie koniec, to bliski koniec. Ciągnik. Ciągnik na kołach od trawy. Słuchajcie, no nie ma takiej możliwości, żeby na trawę wjechać na innych kołach. Z tego względu, że zrobią się olbrzymie takie właśnie kolejny. I wtedy rolka nie będzie równa i wtedy się będzie źle wycinało i pole przestaje spełniać swoją, powinność prostego, równego nadającego się do wycinania. To jest własnej konstrukcji, słuchajcie, maszyna do zbierania skoszonej trawy na polu. Tutaj są szczotki. To wszystko opiera się na <laughs> bazowej przyczepie samozbierającej do trawy. To jest dmuchawa, podciśnienie, czy tam powietrze, nie podciśnienie, tylko powietrze zabiera i jest wywalane. No to jest też niezbędna rzecz, która, słuchajcie, możecie mi wierzyć albo nie, ale to gówno kosztuje jakieś horrendalne 500 000 złotych. To nas kosztowało taniej, bo żeśmy zrobili sami. Siatka. Bez siatki trawa jest oczywiście dużo, dużo droższa. Pomimo tego, że musimy zainwestować w tą siatkę na hektar jakieś tam od 6 do 10 tysięcy, w zależności od tego, ile już po myciu? W zależności od tego, ile, słuchajcie, jaką siatkę kupimy, jakiej jakości, ale bez niej wycięcie hektara, czy tam wycięcie rolki to jest naprawdę po 2 latach i to też z wielkim bólem, z tego względu, że ta rolka się rozpada, nie ma co jej trzymać. My używamy zazwyczaj ekologicznej siatki, która się po iluś tam latach rozkłada, ale już w momencie takim, kiedy i tak darni jest już na tyle mocna, że nawet bez tej siatki byłaby wycięta. W przeciwnym razie, jak szybciej to robimy, no to ta siatka trzyma to w ryzach. No tak banalna rzecz jak deszczownia jest, tak jak i te pompy i ta woda, niezbędnym, nieodzownym elementem produkcji trawy z rolki. Ja się postawiłem na Odrę z tego względu, że są tanie deszczownie, tanie w naprawie, łatwe w naprawie i powiem Wam, troszeczkę idiotoodporne, dlatego one chyba u mnie zostaną. No teraz coś planujemy kupić lepszego i większego. Stara zbieraczka mechaniczna, bez powietrza. Jest, bo jest, wystawiona jest na sprzedaż, ale na tej żeśmy zaczynali. Następna rzecz, machina do równania. Taki agrotom, ja nie wiem, jak to się nazywa tak fachowo. To coś jest napisane, agregat uprawowy, ale on jakoś tam kompaktor się nazywał. To jest chyba 4-metrowy. Też robi robotę, fajnie robi tą robotę i naprawdę równo jest po tym polu, aczkolwiek wyciąga kamienie. I ostatni wał. Wał posiewny, który doprawia tam ziemię, no tak jak w zbożach, równiutko, ładnie. A tak musi być, żeby wycinka przebiegała sprawnie i żeby klient był zadowolony. Jeszcze jedna pompa, jak wspomniałem. Brony to relikt z tamtych czasów, stoją i się męczą.
Tak pokrótce, słuchajcie, wygląda opis i obejście gospodarstwa do rzeczy, które są potrzebne przy produkcji trawy z rolki. No jeszcze opryskiwacz, ale to tak samo jak i każda inna, słuchajcie, maszyna w gospodarstwie. Bez oprysku trawa nie funkcjonuje. Potrzebne są też dwie ładowarki. Powiem Wam, czemu dwie. Z tego względu, że jak jedna nawali, a nawet nowe potrafią nawalić, to to jest wielki problem i niestety, słuchajcie, jak przyjedzie na przykład poczta albo przyjedzie samochód, który musi załadować, zabrać trawę, no to nie będzie czekał, aż ty będziesz jeździł, kombinował, pożyczał sobie ładowarkę. On czeka i liczy ci każdy pieniądz, każdą godzinę za opóźnienie załadunku i pieniążek leci. Nawozy, rozrzutnik, słuchajcie, nawozów wszędzie, jak w każdym jednym gospodarstwie. Największą robotę robi też opryskiwacz. Ten opryskiwacz zostanie u mnie, miał zostać przekierowany do sprzedaży, ale zostanie włącznie z tamtym ciągnikiem. Zaraz Wam pokażę. Z tego względu, że zmieniłem mu koła na trawowe, czyli gładkie. I ten ciągnik najstarszy w mojej ekipie zostanie obuty w kapciuszki do trawy. Niepotrzebnie kupowaliśmy przednie opony, no ale komuś tam przy sprzedaży, no nie sprzedaży, no ze Stanów zobaczymy, może jakiś jeszcze ciągnik taki mały dokupię. Ten ciągniczek po naprawie, bo uległ jakiejś tam awarii, uległa pompa, na którą czekamy. Dzisiaj już będzie. O, samolot F-17 albo F-345. Nie da nam nagrać. Ciągniczek zostaje przeznaczony do trawy. Swoje narobił, napracował się. Tak właśnie wygląda sprzęt potrzebny do produkcji trawy. No i oczywiście ludzie. Ludzie, którzy bez tego można. Tak jak wspomniałem, są już jakieś maszyny, nie już, no te maszyny są od kilkunastu lat już, które same układają. Są takie maszyny i powiem Wam, że no tylko, że bardzo drogie, ale tam też potrzeba człowieka. No niestety, bez ładowarki nie ma maszyny, która sama załaduje, nie ma maszyny, która sama rozładuje, więc tutaj też człowiek jest potrzebny. Jeden z droższych elementów w produkcji tego wszystkiego. Takie coś kosztuje nowe ponad milion, 1,5 miliona. Ten kombajn.
No i słuchajcie, kombajn do zbierania, widzieliście dokładnie to samo, tylko robot, który sam układa, też kosztuje 1,5 miliona. No to jest po prostu niewyobrażalne. Ale tam, gdzie są pieniądze jako takie, i sprzęt jest drogi.